Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Opony bieżnikowane SA alternatywa dla zakupu nowych opon i nie wykazują żadnych szczególnych różnic pod względem jakości i trwałości. Zobaczmy, jak wygląda opona bieżnikowana i dlaczego warto ją wybrać. Czym jest opona bieżnikowana? Jak sama nazwa wskazuje, opona bieżnikowana to opona używana, która została w jakiś sposób odzyskana i bieżnikowana, dzięki czemu może pokonywać dodatkowe kilometry bez konieczności zakupu zupełnie nowej opony do samochodu. Opony te charakteryzują się obecnością głównej struktury oryginalnej gumy, która oczywiście nie może zostać przebita, przecięta lub ulec poważnemu uszkodzeniu w takim stopniu, że jej odporność na nacisk i toczenie jest zagrożona. W praktyce opony bieżnikowane SA całkowicie pozbawiane starego, zużytego bieżnika i zastępowane nowym, zazwyczaj wykonanym z jak największej liczby używanych opon, które nie mogą być bieżnikowane lub SA po prostu przeznaczone do tego celu, aby ponownie wykorzystać przynajmniej ich część. Nowy bieżnik poddawany jest procesowi wulkanizacji, w wyniku którego guma stapia się z karkasem, który ma zostać odzyskany. Jest to proste i skuteczne rozwiązanie, dzięki któremu nowe opony oferują takie same osiągi jak opony, które właśnie opuściły fabrykę. W oparciu o to i pewne precyzyjne zasady produkcji można zaoszczędzić co najmniej 50% kosztów zakupu opon bez ponoszenia dodatkowego ryzyka lub innych problemów. Opony bieżnikowane charakteryzują się obecnością na barku inicjałów 108R, gdzie R oznacza bieżnikowanie, a także obecnością litery E, po której następuje sześciocyfrowy kod poświadczający, że opona została wyprodukowana zgodnie z normami europejskimi. Z kolei opony do pojazdów ciężkich SA oznaczone symbolem 109R i mogą być bieżnikowane trzykrotnie, a nie jednokrotnie, jak w przypadku opon samochodowych. Dlaczego warto wybrać oponę bieżnikowana? Wyposażenie pojazdu w opony bieżnikowane nie oznacza obniżenia poziomu bezpieczeństwa lub zminimalizowania możliwości jazdy i osiągów. Opony bieżnikowane zachowują się bardzo podobnie do nowych opon, z wyjątkiem przypadków, w których występują wady produkcyjne, które w każdym przypadku mogą wystąpić w taki sam sposób podczas produkcji nowej opony. Jeśli chodzi o wady, najlepiej jest pamiętać o przepisach i uważnie obserwować oznaczenia na oponie. Montaż opon bieżnikowanych niesie ze sobą jedynie korzyści, takie jak rzeczywiste oszczędności na zakupie, ale przede wszystkim ogromny wkład z ekologicznego punktu widzenia, TJ. Udział w redukcji odpadów i zanieczyszczeń, wykorzystanie procedur recyklingu i odciążenie operacji utylizacji. W rzeczywistości bieżnikowanie opon nie narodziło się z czysto ekonomicznej konieczności, ale raczej w celu ochrony środowiska, obowiązku, od którego nikt z nas nie może się teraz uchylić, aby uniknąć nieodwracalnych szkód dla środowiska, większych niż te, które już zostały wyrządzone.
Ograniczenia opon bieżnikowanych. Jeśli chodzi o to, co zostało powiedziane do tej pory, opony bieżnikowane nie mają żadnych ograniczeń. Zobaczmy, w jakich przypadkach. Lepiej jest jednak kupić nowe opony. Główna różnica między tymi dwoma rodzajami opon polega na ich konstrukcji, która w przypadku opon bieżnikowanych obejmuje spawany obszar, który nie występuje w nowej oponie. Fakt ten ma wpływ na osiągi w przypadkach, gdy musisz pokonywać wiele zakrętów lub górskich dróg, lub jesteś fanem sportowej jazdy i szukasz bezkompromisowych osiągów opony. Jest to główny powód, dla którego obecnie preferuje się stosowanie opon bieżnikowanych w samochodach ciężarowych, a nie osobowych, dla których dostępność jest nadal ograniczona do kilku rozmiarów. Opublikowano w praktyczne poradniki a WordPress Commenter Hello World.